Strzała. Udało mi się nadrobić jedną z ważniejszych premier ostatnich tygodni, a mianowicie najnowszy film Darrena Aronofsky'ego pod tytułem Złodziej z przypadku. Darren Aronofsky to twórca, który dał nam m.in. Zapaśnika, Czarnego Łabędzia, Requiem dla snu, czy ostatnio chociażby Wieloryba z Brendanem Fraserem, a w swoim najnowszym filmie opowiada nam historię Hanka, byłego bejsbolisty, obecnie barmana, który wiedzie sobie dosyć spokojne życie do pewnego momentu. Do momentu, w którym jego sąsiad, dosyć ekscentryczny, wręcza mu swojego kota i prosi go, żeby się tym kotem zaopiekował pod jego nieobecność. I od tego momentu naszego głównego bohatera zaczyna ścigać ruska mafia, żydowska mafia, zaczyna go ścigać policja, a on nie wie dlaczego. Tak wygląda pokrótce fabuła. A co do samego filmu. Główną rolę gra tutaj Austin Butler, tego naszego Hanka. To jest młody aktor, 34-letni bodajże, i on sprzedaje nam tą swoją kreację świetnie. Jako ten taki zagubiony troszeczkę i nie wiedzący, co tak naprawdę się dzieje w jego życiu, co coś tutaj otwiera drzwi, dostaje w mordę, nie wie dlaczego. I zostaje wplątany w pewną intrygę lekko gangsterską, kryminalną i musi troszkę sobie z tym poradzić, musi się odnaleźć w tej niecodziennej sytuacji, w której się znalazł. Sprzedaje nam to ten aktor bardzo dobrze. Dla niego warto ten film zobaczyć, pomimo tego, co za chwilkę powiem, bo ten film moim zdaniem ma swoje problemy, ale dla tego aktora, dla jego charyzmy i dla jego naprawdę fantastycznego wyczucia komediowo-dramatycznego warto na ten film się wybrać do kina, bądź obejrzeć później, jak się pojawi gdzieś w streamingu, bo ten film już można złapać w jakichś chyba pojedynczych kinach, bo on już miał premierę jakiś czas temu. A co do filmu, to powiem tak. Ja Darrena Aronofsky'ego, czyli tego reżysera, bardzo cenię. Bardzo lubię jego filmy właśnie, które wymieniłem już, czyli Requiem dla snu, uwielbiam Zapaśnika, uważam, że to jest jego najlepszy film. Bardzo lubię Mother, niedocenione troszeczkę wydaje mi się. Ten ostatni jego film, czyli The Whale, też mi się bardzo podobał. Na przykład nie jestem fanem Źródła z Hugh Jackmanem bodajże. Uważam, że to był totalny niewypał, ale generalnie lubię karierę tego reżysera. On często popada mocno w pretensjonalność i w taki pompatyzm, ale aż tak mi to nie przeszkadza, bo czasami naprawdę on potrafi fajnie sprzedać pewne takie problemy życia codziennego, W nieco takiej zbyt mocno rozdmuchanej formie, ale zazwyczaj to u niego działa. Zazwyczaj. Tym razem ten reżyser, znany z filmów, w których opowiada o trudnych, życiowych tematach, zazwyczaj pisanych grubą krechą, taką grubą literą, gdzie zawsze w finale odpalają mu się totalnie jakieś trąby jerychońskie i tam się wszystko dzieje. On tak nie potrafi stonowanie raczej przedstawić historii swojego bohatera. Zawsze na koniec musi się tam naprawdę dziać dużo. Tak tutaj ten reżyser daje nam komedię akcji. I byłem bardzo ciekawy, jak ten reżyser poradzi sobie z tego typu konwencją. I moim zdaniem radzi sobie średnio nieźle. Dlaczego? Ponieważ Złodziej z przypadku to jest troszeczkę taki film w stylu, jakby połączyć farsę w stylu Big Lebowski braci Coen z twórczością Guya Ritchie, gdzie ja Guya Ritchiego nie lubię, to muszę się przyznać, ja nie jestem fanem twórczości Guya Ritchie czy Guya Ritchiego. Kompletnie, tam z dwa filmy mi się jego podobały, ale chodzi mi tutaj mniej więcej o konwencję, tak? Czyli taka figlarna komedia akcji i trochę takiej farsy, że naszego głównego bohatera spotyka coś dziwnego, jakiś dziwny splot wydarzeń, on nie wie, co się dzieje, musi sobie poradzić z tą niecodzienną sytuacją. Mamy jakieś dziwne sceny, jakichś dziwnych bohaterów, mniej więcej o to tutaj się rozchodzi. I w mojej opinii Darren Aronofsky nie do końca sobie z tą mieszanką radzi tutaj. Bo w filmie na przykład jest bardzo dużo humoru i on zazwyczaj w większości scen ten humor dowozi, ale są też w tym filmie sceny mega dramatyczne, takie, że film nie udaje, że to jest, że na przykład, że w tym momencie się śmiejemy, w tym momencie się nie śmiejemy, w tym momencie jest dramat, zdarzyła się straszna tragedia, główny bohater coś przeżywa i my też to mamy przeżywać. Zdarzyło się coś bardzo dramatycznego, mamy to przeżywać, mamy się tym przejąć. I jak dla mnie to się nie zgrywa z tą komedią w tym filmie. To często działa w filmach, kiedy reżyserzy się podejmują takiego wyzwania, żeby połączyć właśnie komedię z dramatem, nie? Wątki humorystyczne z jakimiś wątkami dramatycznymi. To często zdaje egzamin. Nie zawsze. W tym wypadku moim zdaniem nie do końca to działa. Ten film jest właśnie troszkę takim tonalnym bałaganem, jak dla mnie. Ale to nie jest jakiś największy problem, dlatego mówię, ten film się dosyć dobrze ogląda, ale zwróciłem troszeczkę na to uwagę w trakcie seansu. Druga rzecz to bohaterowie. Ten film tryska barwnymi bohaterami. Tylko mam z tym problem taki, że oni jak dla mnie wszyscy, poza głównym bohaterem, wszyscy ci drugoplanowcy, wszyscy są zmarnowani jak dla mnie. I tak naprawdę żaden z tych bohaterów, który jest ciekawy, tak u swojego, że tak powiem, trzonu, z tymi bohaterami nic się ciekawego tak naprawdę nie dzieje ostatecznie.
Albo na przykład nie spoilując, tam szybko ktoś ginie, a myślałem sobie w taki sensu, o, to jest ciekawy bohater, ciekawy, jaką on będzie miał rolę w tej historii, co tam się dalej z nim wydarzy. Nic się nie dzieje, bo na przykład ginie, nie? Troszeczkę byłem tym rozczarowany właśnie, nie? I z tymi moim zdaniem rzeczami sobie tutaj Aronofsky nie do końca poradził. Aktorstwo jest bardzo fajne, właśnie Austin Butler tutaj jak dla mnie, no kapitalny aktor. Pokusiłbym się o stwierdzenie, i to nie jest moje zdanie, bo gdzieś to przeczytałem na Filmwebie, któryś z krytyków napisał, że to jest nowy Brad Pitt. I ja bym się był w stanie pod tym podpisać, bo on ma tą samą charyzmę, fantastycznie wygląda, dobrze się go ogląda na ekranie, także jak dla mnie jak najbardziej chętnie zobaczę z nim kolejne tego typu role, bo bardzo fajnie się odnajduje moim zdaniem właśnie i w tych komediowych sytuacjach, w których musi zagrać troszeczkę takiego gościa, który sobie radzi, ale nie do końca mu wszystko wychodzi. Ale potrafi też być na przykład czarujący, tam w scenach powiedzmy ze swoją dziewczyną, także fajnie, bardzo fajnie ten aktor to sprzedaje i moim zdaniem on ten film bardzo ciągnie w górę. Bo Aronofsky troszeczkę wydaje mi się tutaj nie podołał. Ale żeby też nie było, bo ja tak głównie narzekam, ten film się naprawdę sympatycznie ogląda. Jeśli macie ochotę właśnie na taką komedię akcji z elementami dramatycznymi, to jak najbardziej śmiało sobie ten film zobaczcie. Złodziej z przypadku. Moim zdaniem fajne, sympatyczne kino. Być może nie wrócę do tego filmu, ale powiem wam, mały przytyk do Guya Ritchie. Uważam, że Guy Ritchie taki film by chciał nakręcić. A moim zdaniem nie potrafi. Także może to nie jest mój ulubiony Aronofsky, ale zdecydowanie szanuję. Ode mnie Złodziej z przypadku dostaje 6 na 10. Strzała.